Dziś na przetestowanie mamy czekoladę taką dubajską Angel, jakaś inna niż, yy, niż te, co widziałem, z jakimś takim białym kremem. I jestem ciekawy, jak ona smakuje. Jeśli ją widzieliście już, smakowaliście, to dajcie znać. A ja sobie ją przetestuję w domu i sami zobaczycie, sam ocenię. Ona kosztuje yy, trzy czterdzieści dziewięć, także widzimy się na teście. Dziś mamy na przetestowanie czekoladę taką dubajską, ale trochę inną. No jestem ciekawy, jak smakuje, bo te wszystkie dubajskie zwykłe już pewnie widzieliście, już nie jedna osoba testowała, także zobaczę to, czy warto, czy nie. Kupiłem to w Holandii, w Medicamente, nie, chyba trzy euro kosztowało. Czekolada w środku wygląda tak i biorę pierwszego gryza. W środku wygląda tak. To nie jest nadzienie mleczne, to jest taka wata mleczna, taki wacik. Powiem wam, że bardzo, bardzo dobra czekolada. Droga, bo droga, ale mega dobra. Ta wata mleczna też to taka, taka jakby chrupka jest. Chyba że ja co innego w ogóle gryzę. Już teraz wiem, skąd taka cena. Naprawdę dobra czekolada. Jakiś nowy wymysł, ale naprawdę trafiony. Jeśli będziecie mieli okazję czy coś, to kupcie sobie, spróbujcie i sami ocencie. Trzymajcie się, cześć!